Kalejdoskop. Gdzie czerń staje się już bielą, tulisz mnie, bym się nie przeląkł. Tam, gdzie sen jawę objawia, mówisz, bym się nie obawiał. Tam, skąd ptaki nawet zawracają, zaciągniesz mnie teraz namawiając. Gdzie spokojnego bytu kończy się granica, zaczynasz się ty. Puste słowa, tajemnica. Dziewczynka naga, drżąca w trawie, drapieżny ptak, lwica i smok prawie. Bawisz się mną jak ofiarą, a ja pozwalam, bo kocham, pożądam i nienawidzę naraz. Noc z dniem nasze losy splątała, ani żyć, ni umrzeć nie pozwala. Skazani na wspólne nieistnienie, na kochanie i na oszalenie. Witold Tylkowski, czytała Anita Kopańska.